Mówili, że nie kłamie tutaj nikt.
Obiecali nam sny z wielkich płyt. Mur, to już czas na nową bajkę.
Usłyszałem w życiu tyle bajek, ile znałem ludzi. Jeśli opowiem ci moją, no to za nie mówisz. W życiu kroki, na nich smoki, obok nasze wrzuty. Witam w moim...
Państwo dyrektorzy, panie przewodniczący, panie sołtysie, wszyscy szanowni uczestnicy dzisiejszych zawodów wraz z opiekunami. Mamy ten dzień, na który czekaliśmy cały rok. Widzimy się tylko raz do roku, ale to jest bardzo, bardzo ważny dzień dla nas wszystkich. I ten dzień nosi znamiona prawdziwej olimpiady. Dzisiaj tutaj spotyka się bardzo duża część, aż 16 środowiskowych domów samopomocy i warsztatów terapii zajęciowej z naszego województwa, więc reprezentacja jest bardzo liczna. Ja wierzę, że przed wami wiele pozytywnych emocji i tego wam serdecznie życzę. I przede wszystkim życzę, żeby dzisiejsze zawody wszyscy cało i zdrowo ukończyli. Dziękuję, wszystkiego dobrego.
Witómë tu waji serdeczno. Niech wama dopòmògò pògòda, dëch walczi. Bawta sã dobrze, walczta do kùńca i jedzta dodóm ùradowóny. I do ùzdrzeniô za rok.
Przed nami flaga olimpijska. WTZ Somonino, druga drużyna, brawo!
Slalom! Slalom, Areczku! Slalom, do mnie, do mnie!